dziesięć lat temu byłam mamą K P I, karmiącą piersią inaczej. Inaczej, bo przy użyciu butelek, laktatorów. Wtedy byłam młodziutką studentką, która dwa tygodnie po porodzie musiała wrócić na zajęcia studenckie. Teraz jeszcze nie wiem, jak będzie wyglądała nasza droga z karmieniem. Mam nadzieję, że będzie bezproblemowa i tylko przyjemna, ale macierzyństwo nie jest tylko przyjemne i czasami jest trudne, dlatego warto mieć wsparcie. Ja się cieszę, że będę miała w mojej mlecznej drodze wsparcie od TommeeTippee. Mam nadzieję, że dzięki temu profesjonalnemu wsparciu uda mi się jakoś połączyć to wczesne macierzyństwo z pracą zawodową. Karmienie piersią jest taką rzeczą w macierzyństwie, która mnie stresuje chyba najbardziej. Dajcie znać, czy Wy macie jakiś taki element macierzyństwa, który dla Was jest totalnie najtrudniejszy.
Jeśli tak, to napiszcie, co to takiego i jak sobie z tym poradziłyście. I super będzie, jeśli napiszecie też w komentarzach, czy znacie markę TommeeTippee.